Wiele osób marzących o własnej książce mówi: to mnie przerasta, nie wiem, od czego zacząć, nie wiem, jak ogarnąć ogrom tego materiału. Ale wiesz co? Każde wielkie wyzwanie zaczyna się od jednej rzeczy od decyzji. Ja na przykład marzyłam o trekkingu w Himalajach, ale wydawało mi się to zbyt ogromne, dalekie, niemożliwe. Kiedy jednak podjęłam decyzję, że tak, chcę to zrobić, wszystko zaczęło się układać. Bo każda droga, nawet ta na najwyższy szczyt, składa się z mniejszych etapów, z drobnych kroków. Tak samo jest z pisaniem książki. Dla wielu osób książka to coś, co przytłacza, ogrom materiału, chaos pomysłów, niewiedza, jak zacząć i wątpliwości, co w tej drodze nas czeka. Dokładnie tak jak z każdą nową rzeczą. Ale kiedy rozłożysz ten proces na etapy, pomysł, koncept, konspekt, pisanie, redagowanie i tak dalej, i kiedy znajdziesz dobrego przewodnika w tej drodze, nagle okazuje się, że to wszystko da się zrobić i że nie jest wcale takie trudne. Ja przeszłam tę drogę wiele razy, dokładnie 10, bo tyle książek napisałam, więc wiem, jakie są etapy, jakie przeszkody, kiedy trzeba przyspieszyć, kiedy zwolnić, a kiedy znaleźć inną drogę. I mogę Cię przez te etapy przeprowadzić krok po kroku, aż do Twojej własnej książki. Więc jeśli czujesz, że chcesz, a nie wiesz, od czego zacząć, zacznij od decyzji, a ja pomogę Ci zrobić resztę.